Dobrze, Pawle, może ty teraz zaproponujesz kolejną.
Ja bym zaproponował Ib i Krystynka. To jest bardzo ciekawa właśnie baśń, gdzie mamy chłopca ze swoim ojcem, którzy gdzieś tam mają kawałek ziemi, na którym pracują. Oprócz tego ten ojciec zajmuje się wyrabianiem chodaków, czyli drewnianych butów wytrzymałych, ale też tanich, bo materiał to drewno. Czyli w czymś, co można dosyć długo chodzić, a nie jest zbyt kosztowne, tak jak na przykład buty skórzane.
No i tylko, że wiadomo, nie jest też wygodne. To jest coś, czym raczej ludzi, ludzie biedni chodzą.
No tak, oczywiście.
Natomiast ja tylko chciałbym zauważyć, że wspomniałem, że właśnie wcześniejsza baśń, czyli Bzowa Obrońka, jest takim dramatem obyczajowym, dlatego że pokazuje życie ludzi, to tutaj jest to jeszcze bardziej zwielokrotnione.
To jest tak, to jest wyższy poziom.
Tak, to, to ja, ja bym się nie zdziwił, gdyby fabuła, jaką tutaj usłyszymy, pojawiła się powiedzmy na jakimś filmie czy serialu, tak, na wielkim ekranie, jako taki właśnie typowy dramat obyczajowy.
W wielkim ekranie, tak.
Tak, to jest wszystko. No i mamy właśnie chłopaka, tego Iba. I chodzi o to, że ten mały Ib, on też uczy się tak naprawdę tych chodaków. Znaczy, on jest mały, tak.
Tylko że on jest jeszcze mały. On na razie, tak, on, on pomaga w tym warsztacie, ale jeszcze nie, nie struga sobie. Na razie
Tak, bo, bo on nie ma,
A ma tam z pięć, siedem, nie, z siedem lat ma.
siedem lat.
tak, bo nie ma nawet jeszcze umiejętności, ale gdzieś tam na przykład dłubie se w tym drewnie nożem, bo, czyli przyucza się tak naprawdę do przyszłego zawodu i on struga takie, ja sobie przynajmniej
Tak. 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 A co warto zwrócić uwagę, bo to struganie butów nie jest, można powiedzieć, też takim pełnym zawodem, bo ten właśnie Jeppe Jans, czyli ojciec Iba, jest tak naprawdę rolnikiem, bo on ma pole i
Ma chyba nawet parę zwierząt.
tak, i chodzi o to, że on normalnie zajmuje się właśnie rolą, zajmuje się tą gospodarstwem, natomiast zimą właśnie struga te buty jako takie uzupełnienie dochodu, wtedy kiedy nie ma tej...
uzupełnień dochodów na wsi było zawsze pełno, że ktoś mógł mieć dobre możliwości, umiejętności na przykład w zaplataniu jakichś koszy, albo w hafcie, albo w czymś innym.
Tak. Tak.
Gdzieś tam te pieniądze można było dodatkowo w wolnym czasie, kiedy nie ma plonów, kiedy jest zima, czy w innych okresach. No i w każdym razie właśnie mały Ib struga pierwsze chodaki. Ja sobie nie wyobrażam, że to były takie prawdziwe chodaki, bo to są małe chodaki, że te pierwsze chodaki, które struga, to są takie chodaki zabawkowe, że to jest coś, co przypomina kształtem chodak, jest mniejsze, ale coś i tak, co tak naprawdę jest jego takim pierwszym dziełem.
Znaczy ja zrozumiałem to, że to były takie chodaki, tylko że właśnie na nóżkę dziecięcą.
Właśnie dla Krystynki,
Dla Krystynki, tak.
Tak, tak, tak.
która była córeczką Flisaka.
Tak.
Oczywiście śliczna i urocza.
Właśnie ja nie jestem pewny, czy on miał takie umiejętności, czy przypadkiem to nie był prezent taki, że coś wystrugał.
Znaczy,
No tak chciał.
Tak, bo on chciał.
tak, podejrzewam, tak, podejrzewam, że działo. Jakby nie było w żadnym momencie powiedziane, że ona w nich chodziła, ale je sobie zachowała. Jakby mogło być coś nie tak, ale to były jego pierwsze chodaki. Jego faktycznie...
Tak, to chodziło o to, że to był prezent dla
Tak.
Tak, że to...
Krystynki.
To, to był prezent i to były jego pierwsze chodaki, więc to co było ważne.
Tak.
Tak, tak, że to było jego pierwsze dzieło i jednocześnie prezent dla e, dziewczynki, z którą się przyjaźnił od dziecka, nawet coś więcej niż przyjaźń.
Tak, więcej przyjaźni.
Tak.
I on jakby rzeczywiście też tak podkreślony jest tutaj. Uważa, że ona jest taka śliczna, że ma taką świetną figurę, że tak naprawdę gdyby miała ładne sukienki, to by do niej właśnie to pasowało. Że no ona mieszka właśnie w tej chacie z torfu na wrzosowisku, ale że nie do końca do niej pasuje, w sensie, że ludzie by nie uwierzyli, że
Więc... Tak, że ona
Tak, że gdyby, gdyby ona się ubrała w piękną suknię, to
ona nie... nie...
gdyby się umyła, tak, to wtedy byłoby.
nikt, tak, to nikt by nie uwierzył, że ona jest ze wsi, że jest taka ładna.
Taką, że taką córkę, że taką, no nie tylko, że ze wsi, po prostu, że jest córką flisaka i że mieszka w takiej chacie
Tak, z niskiego urodzenia, tak.
Tak, i warto powiedzieć, kim jest flisak.
niskiego urodzenia, tego typu rzeczy.
Rzeką transportuje drewno, jakieś materiały na łodziach i tak dalej, czy używa po prostu prądu rzeki do transportu.
Mhm. Flisakowie pracują zwykle właśnie na barkach.
Tak, tak, tak.
Silne barki to podstawa.
Tak, i, i to jest właśnie, że on miał barkę, którą właśnie transportował materiały i właśnie zabierał często swoją córkę, Krystynkę, razem ze sobą, bo nie miał jej z kim zostawić. Czasem zostawiał ją właśnie tam z Uiba, tak?
Albo czasami właśnie u Iba, tam w sensie, tak, żeby właśnie tam się poznawali, tam się przyjaźnili, bawili razem.
Tak, dokładnie. Tak, a było też tak, że Ib też chciał z nimi popłynąć. I właśnie o to chodzi, że Ib rzadko ich odwiedzał, bo zazwyczaj to Krystynka odwiedzała jego, albo się widzieli, a teraz miał okazję, żeby pójść do niej do domu i właśnie wręczyć jej te chodaki.
Tak.
Tak. Tam jest ogólnie wspomniany trochę taki opis, że oni tam się bawią, że jakieś tam takie dziecięce przygody mają.
Tak, bo to, to właśnie, dla, ponieważ dlaczego mówiłem dramat obyczajowy, dlaczego w ogóle obyczaje, bo jest trochę migawka z takiego życia normalnego w tamtych terenach.
Szczęśliwego, tak.
Szczęśliwego, tak, życie dzieci, ale też jak to jest dookoła, mamy flisaka, mamy tego rolnika, który właśnie struga chodaki, więc jest taka trochę przebitka z tego, jak ludzie sobie żyją w tamtych czasach, dorośli, i jednocześnie jak żyją sobie dzieci.
Rolnika.
No tak, i Ib został zaproszony, czyli miał okazję nareszcie przepłynąć się na tej, na barce.
Na barce, tak. Bo chciał, bo bardzo,
Bo chciał, no
Bo chciał, tak.
bardzo chciał, tak.
oczywiście to było wielkie wydarzenie dla takiego dzieciaka.
Tak.
Zwłaszcza, że Krystynka też płynęła, więc...
Tak, zwłaszcza, że Krystynka też płynęła.
Tak, tak, właśnie.
I tutaj ojciec dziewczynki, ojciec Krystynki, na tratwie miał świniaka.
Znaczy, on popłynął gdzieś, to
Nie, nie, to później, nie, nie, nie.
A, później.
później, bo on...
On, on tutaj sobie siedzieli, bawili się, gadali, jedli sobie chlebek z malinami. Tak było, że była świetna zabawa.
A, dobrze, dobrze, tak.
On jak te drzewa przetransportował, to po prostu skupił jakiś...
Tak, bo on transportował drewno.
Tak jak kupiec, jak kupiec gdzieś pojedzie sprzedać, to potem musi coś kupić, żeby wrócić, w sensie, bo nie opłaca się jechać pustym transportem po prostu.
Tak, i wracał z węgorzami i prosięciem.
No więc rzeczywiście i wtedy, kiedy już płynął, to tam jeszcze ojciec powiedział, że na chwilę tam sobie gdzieś idzie i żeby poczekały na jego dzieci.
No i dzieci zaczęły się na tratwie bawić, jak to dzieci.
Znaczy, bawi chcia, chciały zobaczyć to prosie, bo je ciekawiło. I zasadniczo uwolnili je z tego zamknięcia i prosie wyskoczyło przez burtę i nurt je poniósł.
Tak.
Się przeraziły, że co one zrobiły.
Przeraziły się, że będzie lanie. Przerażone dzieci stwierdziły, że muszą uciekać.
Zwłaszcza Ib uciekł pierwszy i Krystynka zabierze sobie.
Tak, za nim pobiegła, tak.
Tak, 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 tak.
Próbowali się przebrać przez szuwary, też się pomoczyli i, i myślał, że on poprowadzi ich do jego domu.
Tak, że tam się
Tak, był taki pewien.
W las, tak.
skryją. Tak.
Poczuł się przewodnikiem dwuosobowego stada i słusznie.
Tak, i poprowadził w las, ale Źle prowadził, bo poszli w inny las.
Bo Czyli niesłusznie.
Nie, nie, tak.
<laughs>
Niesłusznie, tak, tak. Nie chodzili z tego lasu, coraz głębiej się w niego zagłębiały, ale jednocześnie zobaczyły jagody, które gdzieś tam rosły.
Tak.
I nie przeszkadzało w tej sytuacji im nażreć się tych jagód do bólu. Więc to też jest ciekawe.
No, no tak, ale te też, ale, ale,
No dzieci, no.
Dzieci, tak, właśnie moim zdaniem to jest ciekawe.
ale tak, bo tam war, warto zauważyć, że to było tak, że oni szli, szli, byli sami, nie mogli trafić i zaczęli płakać. Ale się wypłakali i ruszyli dalej, bo jakby też nie można płakać w nieskończoność.
Tak.
Tak, tak, oczywiście.
No i dalej Ib tak myślał, że ach, ja jednak poprowadzę. No ale nie udawało mu się znowu.
Że, że jeszcze trochę w tamtym kierunku i już będziemy.
I wyszli chyba na polanę, jeśli dobrze pamiętam.
I chodzi...
Tak, na jakieś pole.
E, tak, na, na jakąś tam polanę i rzeczywiście coś tam tak, zmąciło ciszę i zobaczyli taką dziwną staruszkę, taką dość nietypową, bo taką brązową twarz miała.
Tak. Spotkali staruszkę.
Dziwna była, no, cyganka.
Więc mamy nasze, naszą przedstawicielkę społeczności romskiej, żeby można było umieścić w filmie.
Tak, tak. Jeszcze warto wspomnieć o jednym takim szczególe, że tam był orzech na tej polanie, który, krzew orzechu, który miał orzechy, czyli można było tam, zresztą te dzieciaki skorzystały z tego, bo właśnie te łupiny rozdzielały, żeby się najeść, ale właśnie ta cyganka się pojawiła.
Tak, krzew orzechu. Tak, i to była magiczna leszczyna, ona powiedziała.
Tak, że to była magiczna leszczyna, dokładnie.
No cóż, tak im mówiła, że to jest magiczna leszczyna.
Tak, i powiedziała, że w tych orzechach są zaklęte życzenia, że każdy orzechu ma jakieś życzenie. No i tam y, zaczęli się pytać, że na przykład, czy w tym orzechu jest karoca y, z koniem.
Ale tylko, że warto powiedzieć, że cyganka wyciągnęła z kieszeni te trzy orzechy.
A, tak.
Tak, a, a oni, oni mieli wcześniej zwykłe orzechy.
Ona wyciągnęła trzy...
Oni mieli garść orzechów i cyganka powiedziała im, słuchajcie dzieci, ja mam tu takie trzy magiczne orzechy, a wy macie pełno garści o zwykłych orzechów, wymieńmy się.
Tak, tak.
A, tak.
No to to <laughs> ten rodzaj cygaństwa, że
No tak.
Tak, tak, tak.
tak powiem.
Ten rodzaj dealu.
Tak. No i dzieci uwierzyły, że tam są dla nich wspaniałe rzeczy, że w jednym z orzechów jest zaprzężony wóz z karocą, w drugim jakiś chyba skar...
Tak. Szale.
szale.
Szale, dziesięć pięknych szali.
Tak.
Szali, szale i jakieś tam suknie chyba tego typu rzeczy.
Tak, i w tym najciemniejszym czarnym orzechu jest to, co najlepsze.
To co najlepsze dlatego. Ale właśnie też ciekawe, że Krystynka wzięła właśnie te dwa orzechy, to co ona chciała. No co kobieta mogłaby chcieć?
Znaczy, właśnie, właśnie nie, właśnie nie, bo ona wzięła, ona wzięła ten powóz, karocę, a Ib stwierdził, że to dla niej pasują szale, że właśnie ta karoca i szale to do niej
Karoca i tego, nie?
Ale to było, jeszcze bym to inaczej przedstawił tak dokładniej, że to było tak, że najpierw cyganka przedstawiała orzechy po kolei.
pasują. Tak.
Mówiła, że w tym orzechu jest karoca z koniem. Ta Krystynka mówi, to daj mi to, daj mi to.
Tak. Mhm.
Co nie? A w tym drugim to są właśnie te szale. I to też był taki piękny złoty orzech, to daj mi to, daj mi
Tak.
E, ale
to.
To było, to była typowa, to była typowa chciwość Krystynki.
nie, nie. Tak.
To była typowa walka o prestiż, o pragnienie posiadania.
Tak.
To jest właśnie typowy grzech, w sensie typowa po prostu chciwość.
Tak. I ostatni orzech,
No właśnie, ja pamiętam, że przynajmniej przy tych szalach, że to sam Ib powiedział, że to bardziej pasuje do, do Krystynki.
W sensie on pomyślał,
znaczy on tak pomyślał, ale ona
Pomyślał?
ale ona, ona,
chciała.
A to ona, okej.
tak.
Mhm.
Tak, a trzeci orzech, bo te dwa były piękne, takie duże złote i trzeci orzech czarny mały.
A jeden był czarny mały.
I Krystynka tak jak powiedziała łaskawie, że to tam masz i ten orzech będzie dla ciebie.
Tak. Mhm.
A w nim jest to, co najlepsze.
Co nie? Tak, a ten zapytał się ten Ib właśnie tej cyganki, co jest w orzechu? W tym orzechu jest to, co jest dla ciebie najlepsze.
Mhm.
Deal był dobry, no bo tutaj karoca z koniem, za parę, tutaj mamy szale, tutaj mamy to, co dla ciebie najlepsze za garstkę orzechów, więc oczywiście wymiana poszła.
Mhm, tak.
Tak, i jeszcze sukienki, nie tylko szale.
A, szale i sukienki.
Szale, sukienki, jakieś tam pończoszki, inne kapelusze i tego typu rzeczy.
Mhm.
Takie stroje, czyli właśnie chodzi o bogactwo i o, i o, i o i piękno, tak?
Tak, bo piękne, piękne ubrania.
Właśnie, czyli te kwestie pych, znaczy ta pycha, chciwość, pragnienie posiadania i pokazanie się jak najpiękniejszym.
Piękno i bogactwo, tak. Tak, a, a z drugiej strony zawierzenie woli boskiej, że Bóg ci da to, czego ty potrzebujesz naj, naj, najbardziej.
Tak. Tak, dokładnie.
Tak, tak. No ale też cyganka nie była taka, nie zostawiła ich tam sama po tej wymianie, tylko
Tak, bo, bo warto zauważyć, że tutaj, tak, jeżeli mówimy o kwestiach, bo to jest, wydaje mi się, najmniej baśniowa z baśni Andersena, bo tam jest najmniej elementów nadnaturalnych.
Powiedziała im gdzie iść po prostu.
Można powiedzieć, że ewentualnie właśnie ta staruszka jest takim naturalnym, bo ma te rzekomo magiczne orzechy.
No, rzekomo.
Jak bardzo one są magiczne, ciężko powiedzieć, ale jednak później do tego wrócimy, bo coś w tym jest.
tak.
Coś w tym jest, ale dalej im powiedział, że ich ocyganiła.
Tak. Natomiast wyprowadziła dzieci z lasu, powiedziała w właściwą stronę, w którą mają iść.
Znaczy, o, według mojej wersji to ona zaczęła ich prowadzić do domu, ale po drodze spotkali gajowego i po prostu oddała temu gajowemu te dzieciaki.
Mhm. Mhm. No tak.
Więc, ale nieistotne.
No ale nieważne, po prostu tak, po prostu Gajo...
No uratowała dzieci z lasu, no.
Tak, no tak, no,
Tak, więc tak.
Tak.
no tutaj zrobiła słusznie jak najbardziej.
Więc dla mnie postać chaotycznie dobra.
<laughs>
<laughs> Poszedł mały szwindel, ale uratowała życiem dzie- dzie- ale uratowała dzieci życie.
Tak, no coś się jej należało <laughs> od tego, za to wszystko.
Tak, dokładnie.
Tak, ogólnie rzecz biorąc oczywiście za prosiaka były krzyki.
Tak, ale była też duża ulga, że dzieci się znalazły, że wróciły.
Tak, tak, i im przebaczono po prostu za tego prosiaka. No ale oczywiście wieczorem Ib chciał sprawdzić ten orzech.
Mhm.
Więc włożył go w, pomiędzy
Pomiędzy drzwi.
Między, między futryna drzwi, tak.
drzwi, pomiędzy fotele drzwi i po prostu rozłupał. Tam w środku była taka ziemia, to wiadomo, tych, tak,
Zwykła ziemia.
Tak, zwykła ziemia, czarny pył.
No,
tak, czarny pył, czyli coś, co można się spodziewać w takim zepsutym orzechu.
tak.
Tak, tak, i on stwierdził, że, że to jest, że, że nie, właśnie nie, no, właśnie nie, nie stwierdził, że zrobił, tylko stwierdził, że znaczy,
No cóż, został oszukany. No ja tak stwierdziłem.
Ty tak stwierdziłeś, a on stwierdził inaczej.
No wiem, wiem.
on stwierdził inaczej, tak.
On stwierdził, że no dla niego jego los to po prostu jego to jest czarna ziemia tak naprawdę.
On stwierdził, że, że tak, że to dla niego pasuje, jego los to czarna ziemia, tak.
On nawet tak trochę negatywnie jeszcze.
Tak, że, że, że czarna ziemia, że grób, że, że dla niego to jest grób, tak, że, że w czarnej ziemi.
Że grób, tak. Tak. Że, że jego nie ma po prostu dobrej przyszłości, że nie czeka nic dobrego.
Tak, no tak.
Że on jest bardzo pesymistyczny.
Także tak, bardzo pesymistycznie.
Tak, tak.
No i cóż, no i minęły lata.
Mhm.
I cóż to się stało? No Ib, no uczył się, dbał o to gospodarstwo, też pomagał ojcu.
Tak, bo tam, tak, i tam bo dzieci były przygotowywane do konfirmacji, co też jest e, warto zauważyć, bo to w kościołach protestanckich jest swego rodzaju połączenie bierzmowania z pierwszą komunią, tak, bo wtedy dzieci właśnie mają to wyznanie wiary dla Boga.
Komunią.
I to jest no, w różnym wieku, ale zazwyczaj się to działo gdzieś tam no, od dwunastego roku życia do między mniej więcej piętnastego roku życia, czyli właśnie między komunią a bierzmowaniem u nas, jakby na to spojrzeć.
Mhm.
No i cóż, no ale okazało się też w tym czasie, że Krystynka to miała wielkie szczęście, że ktoś tam ją zobaczył i udało się jej dostać na służbę u bardzo bogatych ludzi, w sensie no bogatych ludzi.
Do, do oberżysty.
Do oberżysty, tak dokładnie.
No i cóż, i tam miała pomagać gospodyni i jeśli by się sprawdziła, tak, tak, tak.
To oni by ją przyjęli.
I ona też tam ogólnie tą konfirmację będzie miała.
Tak, właśnie, bo to chodzi o to, że ona się uczyła do tej konfirmacji, czyli tak naprawdę taka szkółka niedzielna i stwierdziła, że właśnie po konfirmacji, jak się okaże, że jest w porządku z nią, że, że dobrze służy, to to zostanie tam przyjęta.
No.
Dla mnie też oznaka tego efektu aureoli. Skoro to była tak piękna dziewczynka, to jako oberżysta chciał na przykład mieć ją, że a to niech spróbuje się, dziewczynka jest taka urocza dziewczynka, to niech tutaj pomaga w karczmie.
Przyciągnie klientów.
Ta, trochę tak też tak naprawdę.
Tak, dokładnie.
Mhm.
No tak, no będzie po prostu karczmarką, która będzie ściągała klientów.
Bo obsługa jest ważna, mało kogo stać na oberży, no do oberży to raczej idą ludzie, którzy gdzieś tam sakiewki mają.
Tak.
Przynajmniej w miarę, no zależy.
Przynajmniej w miarę, tak.
Zależy od oberży. No ale dobrze. No i tutaj muszą się rozstać. No ale Krystynka mówi, spójrz, Ibie, mój tutaj taki narzeczony w cudzysłowie, bo tak trochę ich nazywano, że mam jeszcze te dwa orzechy, które jej dał, w sensie no, które, które dostali i że będzie przechowywała właśnie też te chodaczki, które ma.
Tak, że właśnie ma dwa orzechy i dwa chodaki, czyli ona zatrzymała te rzeczy, które miała właśnie z przygody z Ibem.
Tak.
Odnoszę to w ten sposób, że ona je kojarzyła z nim.
Mhm.
Tak, tak, tak.
Zarówno te chodaki, jak i te orzechy.
No i się rozstali, w sensie przynajmniej no, rozeszli. No i cóż, no pracował ciężko, ojciec mu...
No musiał, bo jego ojciec zmarł, więc musiał się opiekować matką i polem, całym w ogóle gospodarstwem.
Tak. Tak. Matką.
Tak, i przejął tak naprawdę w pełni rolę ojca, ponieważ i zajmował się gospodarstwem, i też strugał chodaki.
Tak.
Uzyskał już tą umiejętność, żeby robić je tak, żeby móc sprzedawać.
Tak, właśnie któregoś razu Krystynka wróciła. Już nie Krystynka, ale Krystyna. Piękna kobieta, wypiękniała. Także Ib jak ją spotkał, to w ogóle nie mógł wydobyć słowa, bo tak to oni się tylko porozumiewali ze sobą listownie.
Tak.
A teraz jak ją zobaczył, to w ogóle, wiesz, wyrosła dziewczyna, no i wyznał jej swoją miłość, że chciał właśnie, żeby wzięli ślub i zgodziła się. I, i najpierw to, że wiesz, tak samo jak Flisa, który jednak był przyjacielem jego ojca, który znał ich, też wyraził na to zgodę, więc jakby tam wszyscy byli zgodni, że tak to powinno się wydarzyć. No więc Krystyna wróciła tylko po to, żeby tam dokończyć, powiedzmy, ten swój termin u oberżysty. Żeby, powiedzmy, odwdzięczyć się za to, co oni dla, dla niej zrobili.
Tak, no ale zadziało się coś nieoczekiwanego.
Tak, bo syn oberżysty wrócił i zakochał się.
Zakochał się, tak.
A syn oberżysty, ogólnie rzecz biorąc, tam w, w samej Kopenhadze był i prowadził jakieś interesy. To była rodzina bogata i to był człowiek bogaty.
Tak. Tak jak ta Krystynka, jak powiedziała Ibowi, to ona powiedziała, że, że tak, że raczej go kocha, ale tak jeszcze nie była tak stuprocentowo pewna. W sensie chciała to zrobić, ale tak jeszcze troszeczkę się jeszcze tam wahała, ale jakby tak wszyscy wiedzieli, że też, a że ona też tam go pocałowała i go w ogóle.
Także jeszcze się zastanowi. Tak, mm, tak. Mhm.
Ogólnie rzecz biorąc, to o tym synie oberżysty już Ib dowiedział się teraz nie od Krystynki,
Tak, zwłaszcza od ojca, ponieważ Krystynka,
Od ojca chyba.
ojca Krystynki.
tak, od ojca Krystynki, tak, ale bo Krystynka, Krystyna już właściwie, Krystyna mu jakby Nie przyjęła od, od razu tych oświadczeń od tego syna oberżysty, że ona nie przyjęła, bo jednak wciąż tam miała tego Iba. I to ojciec, ten właśnie Flisak, przyszedł do niego, żeby pokazać list od niej, który ona napisała ojcu, że ona właśnie ma tego Iba, że jakby tak naprawdę obiecała mu, że jednak kochają się i tak dalej. No i trochę ten Flisak, pewnie widząc lepszą przyszłość dla swojej córki, chciał przyjść do niego i wiesz, trochę wymusić na nim, żeby...
Tak. Tak, że nie odtrącaj tej szansy, że blokujesz jej szczęście, tak trochę, no nie, nieprzyjemna sprawa.
Tak, dokładnie. Tak, dokładnie.
Albo lubił tak naprawdę go, a się bardziej jednak kierował tym materializmem.
Co jest warto zauważyć, bo mówimy tutaj o materializmie, ale wbrew pozorom Krystynka odrzuciła ten materializm, bo chciała jednak być z Ibem. Przynajmniej dopóki Ib nie napisał sam listu, w którym zwolnił ją z tej obietnicy, z tej przysięgi i na zasadniczo powiedział jej, że ona powinna kierować się swoim szczęściem i zdecydować o co jest w jej interesie najlepsze.
Tak, ale, ale ona nie walczyła.
Tak.
W sensie nie próbowała się przeciwstawić temu, nie próbowała porozmawiać, tylko po
Tak. Mhm.
Tak.
prostu poczuła, że nie ma tej przysięgi i poszła jednak w ten materializm.
Tak. Tak. Mhm.
Tak, jednak warto też powiedzieć, że miałem takie przeczucie, bo to nie było napisane wprost, że ten ojciec rzeczywiście oczekiwał od Iba tego.
Tak, naciskał na niego.
Tak, tak, tam absolutnie, o to chodziło.
Tak.
O to chodziło, po to do niego przyszedł, na zasadzie, żeby pokazać, że patrz, na jakim ty jesteś stanie, a jakim stanie jest ten syn oberżystów i ile on może dla niej zrobić.
Tak, tak.
Jeśli ją naprawdę kochasz, to ją wypuścisz.
Tak, niestety.
No i list doszedł do Krystyny.
W takim razie tak, przyjęła oświadczyny i wzięła ślub. Natomiast Ib, no, no żył dalej sam, dalej musiał ciężko pracować w polu. Stracił kontakt w ogóle z Krystyną. Pisali jeszcze do siebie listy, ale potem się urwało.
I gdzieś tam przypomniał sobie nawet ten orzech, że dla ciebie to co najlepsze, czyli nic.
<laughs> Tak, dokładnie.
Tak, dla, czyli dla Iba, także
No <clears throat> tak,
Tak, dla
tak o sobie myślał.
no, no i właśnie podczas...
Iba, dla Iba.
I żadnej innej nie miał.
Tak, nie miał innej, tak.
Zawsze w sercu Krystyna.
Mhm, więc on był wierny do końca. No i podczas właśnie orania w tej czarnej ziemi z orzecha, która była mu przeznaczona, jego pług na coś natrafił. Coś złotego.
To było ubrudzone, ale tam, gdzie pług przejechał, świeciło.
Tak?
I on tak podniósł zaskoczony to, oczyścił to złoto i okazało się, że to jest złoto i pobiegł.
No.
Jakiś, tak, jakiś klejnot tam jeszcze znalazł. Złoto i klejnot, wydaje mi się.
No i właśnie pobiegł do miasta, żeby dowiedzieć się, co to w ogóle jest.
No i okazało się, że to jest naramiennik złoty z czasów pogańskich, czyli po prostu no, kawał złota, majątek.
Coś z jakichś czasów pogańskich.
Tak, że to, że tam, tak, że po latach.
To było po latach już.
I to nie tylko ramienie, tylko tam był cały grobowiec jakiegoś wojownika.
Kurhan, tak.
Tak, tak, tak.
Tak.
Chociaż tam chyba w mojej wersji, jak czytałem, to nie było wspomniane, czy on spieniężył ten grobowiec, co tam było. Było skupione na tym, że zyskał po prostu majątek.
Na pewno klejnot. To bogactwo.
Znaczy, bo ja pamiętam, że jak, jak ja czytałem, to on nie tylko właśnie bogactwo, ale też miał rozmowę z uczonym, który stwierdził, że to jest wielkie znalezisko, że to jest najlepsze, co mogło dla ciebie być.
Tak. Tak, dokładnie.
Tak, tak mu powiedział.
To, to o tej przepowiedni cyganki nawiązywał.
Tak, tak.
Tutaj bezpośrednie nawiązanie.
Znaczy, to było najlepsze, co dla ciebie mogło być, że właśnie zyskał dużo pieniędzy, bogactwo zyskał właśnie na tym grobowcu, na tym, co się w nim znalazło i tak naprawdę stał się wielkim panem, już nie potrzebował żyć w takim ubóstwie.
Ale to go nie zmieniło.
Tak.
Tak, nie.
I, i chodzi o to, że on właśnie wyruszył do Kopenhagi, do tego miasta, właśnie.
Żeby sobie spieniężyć jakiś klejnot chyba.
Tak, tak, żeby właśnie w kwestii, właściwie wydaje mi się, że w kwestii tego uczonego, bo chodzi o to, że to nie było kwestii takiej, że po prostu sprzedaje na złoto, tylko że to było na zasadzie, że to jest wielka wartość historyczna, iść do uczonego, do muzeum i oni ci dadzą za to kupę pieniędzy.
I to było ogólnie mówimy, po latach.
Tak, po latach.
Tak, i on na ulicach tego miasta, on pierwszy raz też był w swoim mieście, więc nie ma co się dziwić, zabłądził.
Mhm, tak.
To jest ważna informacja.
Tak.
I naprzeciwko niego zobaczył dziewczynkę, która
Która płakała.
Tak.
płakała.
I uderzyło go to bardzo mocno, ponieważ ta dziewczynka wyglądała zupełnie jak Krystynka z dawnych lat.
Tak, mhm.
Była po prostu kropkę w kropkę.
Tak, czyli
I mówi, dziewczynka, której kochałem.
Tak, aczkolwiek zupełnie nie rozumiał, więc zakładam, że no, musiała być bardzo młoda, jeżeli nie rozumiał tego, co mówiła.
może jak płakała, wiesz, obcy człowiek, no wiesz.
Płakała, po prostu łkała, tak.
No może, no może.
Znaczy właśnie wydaje mi się, że ona musiała być starsza, skoro w niej zobaczył
Ale w...
Tak, tak. Wydaje mi się, że ona po
Krystynkę w niej.
być, no może tak, bo, bo, bo on nawet jakby pytał się jej o drogę.
prostu płakała, dlatego...
O, właśnie...
Ale bardziej potem spytał, czy może jej pomóc tam, niż czy o drogę.
Bo ja to zrozumiałem tak, że on pytał się o drogę, ona płakała, nie rozumiał jej i pytał się, co, co jej jest, czy może jej pomóc, no i ona jakby go poprowadziła, tak.
Tak, i ona go zaprowadziła, tak, więc do takiego małego mieszkanka gdzieś tam na poddaszu.
To takie, takie po prostu dziury.
Dziury.
Tak, takie dziury, to tam, tam, barło, tam było określenie
No.
Tam, że barłok, tak.
barłok.
Tak, barłóg, tak, na którym leżała jakaś kobieta, która tak, w gorączce, w malignie.
Tak, zmęczona, chora. Tak, i to była właśnie Krystyna.
Tak, i tutaj teraz my jako czytelnicy dowiadujemy się, co się działo z Krystyną, że przez te interesy, które tam ten syn oberżysty, z jej rodzice, tak.
Tak, bo, bo zginęli rodzice oberżysty i oni odziedziczyli wszystko.
Tak, i on sprzedał tą chyba oberżystę, a czy nie umie, czy nie, nie umiał się nią zająć.
Albo się bardzo źle, tak, bardzo źle gospodarzył.
Tak, nie umiał, nie umiał
Znaczy, nie, on
Nie.
gospodarzyć.
sprzedał to, bo zrezygnował z biznesu
Częściowo.
Tak, zrezygnował z biznesu i zaczął inwestować i zapożyczać się.
stabilnego.
I jeszcze chyba wędrował po świecie, straszne balangi robił, wielkie.
Tak, tak, tak.
Tak, wędrował się, balangował, zostawiał Krystynę, żeby opiekowała się w domu dziećmi, bo ona straciła dzieci.
Tak.
W ogóle dzieci umarły jeszcze.
Tak, tak. Tak, bo miała, to najstarsza żyła, to właśnie była ta, i następne umarły.
Tak, dokładnie, młodsze umierały. I chodzi o to, że właśnie on dużo żył ponad stan, zapożyczał się, a w końcu on umarł, tak.
I bawił się, tak. Aż w końcu on umarł, bo chyba też zapił się, czy coś takiego.
Tak, coś takiego. Mhm. No i ona została z całym tym długiem i musiała właśnie żyć w takiej
W nędzy, tak.
Nędzy.
biedocie, nedocy, ta, tak.
Spotkali się tak po latach.
To on był w ciężkim szoku.
Tak, i ona nawet go nie poznała.
Tak, ona, ona była w gorączce, tak.
Także kiedy mówimy o takich dramatycznych scenach właśnie z dramatów obyczajowych, z filmów takich tragicznie romantycznych, no to, że właśnie on spotykał to swoją miłość po latach i ona nawet go nie poznała.
Tak. Nie poznała, tak.
Ale jakby ostatnimi, ostatnimi słowami prosiła go, żeby zaopiekował się jej córką, żeby nie pozwolił jej zginąć.
Ale mu... Tak. Tak, boi się, żeby nie zginęła w nędzy.
Tak.
I właśnie ta dziewczynka młoda też nazywała się Krystyna, nadała jej imię po sobie.
Tak. Tak.
I, i powiedział, że tak, zaopiekuje się nią.
Tak.
Przez wzgląd właśnie na dawną miłość, ale też na, na dobro w sercu tego człowieka.
Tak. I, i Krystyna zmarła.
Tak, i Krystyna zmarła rzeczywiście. A on wziął dziewczynkę do siebie i wychował jak swoją córkę.
Tak.
Dbał o nią,
I na końcu miał swoją Krystynkę.
Tak, na końcu miał Krystynkę. No i właśnie tak, tak się kończy baśnie, że, że miał pieniądze, miał ładne gospodarstwo, duży dom i właśnie tą dziewczynkę na kolanach, którą kochał, był dla niej i matką, i ojcem, jak to jest napisane w baśni.
Mhm. Tak. Z jednej strony trochę szkoda, bo być może mogłoby się inaczej potoczyć. Z drugiej strony może udało mu się uniknąć tego strzału, który reprezentowała Krystyna.
Wiesz, ona nie była wcale taką aż tak złą osobą, bo na przykład zobacz,
Nie, ona, ona nie była złą, ona
Tak.
patrz, patrzmy, że ona tak na, tak, on,
po prostu złą, ona poszła za pieniędzmi, za chciwością, ale nie to, że ona była zła, nie robiła z tego z premedytacją, tylko uznawała, że to po prostu jest lepsza wersja, że nie, to jest ten mo- ta, to jest ten motyw, że zamiast za miłością podąża się za majętnością.
Podjęła zły, zły wybór, tak.
zresztą ona na przykład szanowała tą przysięgę mimo wszystko i
Tak, tak.
Tak, właśnie.
dopóki tam, dopóki Ib nie odpisał jej tego listu, to ona była w stanie nawet zrezygnować z tego, co chciała.
Dok- dokładnie, więc podejrzewam, że gdyby Ib też poszedł za miłością, w sensie zachował się może trochę samolubnie,
Ale on, ale mi Ib, Ib poszedł za miłością.
tak, ale, ale poszedł za miłością w taki trochę sposób, że ją wypuścił, ale gdyby zachował się może trochę samolubnie, a może jednak stwierdził, że oni są sobie przeznaczeni, to być może mieliby razem życie szczęśliwe.
Ale miał zbyt niskie poczucie własnej wartości.
Tak, to też było to.
Uważał, że ona po prostu, że ona nią nie zasługuje, po prostu tak uważał.
Tak. Mhm.
Że ona potrzebuje na kogoś lepszego, tak.
To była za wysoka partia dla niego, no.
Tak.
Tak, ale właśnie to jest to, że on nawet nie poznał tego syna karczmarza, że nie zobaczył, że to człowiek jednak rozpustny, bardziej taki.
Tak. Tak. Mhm. Tak, dlatego, dlatego, że wszyscy go opisywali jako przystojny, inteligentny,
Tak, tak.
Tak,
prowadzący
Jeszcze to była bogata
tak,
biznesy, tak.
rodzina, więc mieli reputację
bardziej chodziło o to, że majętność przemawiała za jego reputację.
Tak, że obrotny, tak. Mhm.
Ale to bardziej, że majętność przemawiała o jego reputacji. Właśnie nie, że dobro przemawiało, że jakiś on jest porządny człowiek, coś takiego, tylko majętność za nim przemawiała.
Tak. Mhm.
Tak naprawdę nie było mówione, że jest jakoś bardzo obrotny czy coś takiego.
takiego, że
Ale nie, bo taki był przedstawiany, bo podejrzewam, że wiadomo, że też te historie jak podróżują, to się wyolbrzymiają, bo tam dlatego zwracam uwagę, że on jest właśnie młody, ale już obrotny, że prowadzi interesy w Kopenhadze, więc wiesz, takie trochę z perspektywy,
dla ludzi ze wsi.
No, lansował się na kogoś tam.
tak dla ludzi ze wsi, dla, tak, no tak, tak, a dla, może się lansował, ale dla Iba ktoś taki, to, to kim ja jestem do niego? Przecież ja mam tutaj tylko to, tą farmę, to pole, którym muszę się zajmować, mnie jest przeznaczona ta ciemna ziemia grobu, gdy on tam y, trzaska kokosy w Kopenhadze na interesach.
Tak, jakieś tam salony i w ogóle.
Tak, i też on zdawał sobie sprawę, czego trochę też Krystynka pragnie, bo ona jednak pragnęła tego bogactwa i myślę, że o tym
Dokładnie, no. Tak.
Tak, ta właśnie ta
wiedział.
Tak, a on nie mógł jej tego dać.
karoca właśnie wiedział.
I on nie mógł jej tego dać i też i on jej ją przecież kochał i po prostu też takie poświęcenie siebie dla jej szczęścia, bo on myślał, że ona znajdzie szczęście w ten sposób,
Tak, że u niej byłby, na, na wsi była, żyłaby.
Mhm.
to też była pewien objaw miłości.
No tak, no a tutaj przesłanie jest to, że ludzie nie do końca wiedzą, czego tak naprawdę chcą, albo czego potrzebują.
Pyta... Tak. Zresztą pytanie, czy ich małżeństwo też byłoby szczęśliwe, czy faktycznie ten materializm Krystyny w którymś momencie by nie przeważył, że nie uznałaby...
No cóż, no on znalazł potem, on znalazł klejnoty, no więc...
Tak, ty, ale no to było po ilu? Po iluś tam, po siedmiu latach, no bo
No tak.
Tak, Arturowi chodzi o to, że być może ona tak naprawdę gdzieś miała z tyłu głowy,
przynajmniej.
Może by więcej pracował i szybciej by znalazł klejnoty.
jakie życie... Może tak, ale gdzieś miała z tyłu głowy, jakie życie mogła
Tak.
Tak.
pracować i to mogłoby tworzyć konflikty, jakieś niezadowolenia.
Tak, że to była stracona szansa, że wybrałam ciebie i teraz żyjemy w trudzie i znoju.
Tak. Tak.
No on tak się obawiał tego, tak.
Tak.
A to właśnie ta baśń mówi, że jest dokładnie powinno być odwrotnie, że, że powinno się wybierać to, co jest naprawdę wartościowe, ta przyjaźń, miłość, jakieś tam zaufanie, tego typu rzeczy, a nie właśnie to, że ktoś jest po prostu bogaty.
Tak. Mhm, mhm. Mhm. Tylko tak jak mówię, bo tutaj mówimy, że on jest taki dobry i teoretycznie zachował się pozytywnie, ale wbrew pozorom błędy popełnione po obu stronach.
No tak, no główne było to, że Ibowi było wmawiane, że on nie jest wystarczająco dobry.
No oczywiście, ale...
Nawet, nawet wmawiany, on sam się wmówił i, i, i Flisak mu to wykorzystał.
Tak, on sam się, ale mówili mu. Tak, Flisak to wykorzystał, no ale on tak właśnie się czuł i to jest ta kwestia odnośnie też poczucia własnej wartości.
Tak. Mhm. Tak.
No dobrze, no to może przejdziemy dalej,
Więc takie, takie smutne trochę zakończenie, ale mądre.
ale mądre.
Ale mądre.
No mówię, jakby absolutnie widziałbym taki film na jakimś T L C czy podobnym kanale.